25. Święto Ogórka w Kruszewie. Polskie Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitet Obywatelski Podlasie XXI wieku musiał tu być. Już chyba trzeci raz z rzędu tu podjeżdżamy. No i jesteśmy, patrzymy, co się dzieje. Czy impreza rozwija się w dobrym kierunku, czy może w złym.
I jeszcze Paulina Kliluk i Marisa Rogalewska.
Niestety w tym roku widzimy, że organizator nie zatroszczył się o strefę gastronomiczną. Gdzie są placki ziemniaczane? Gdzie jest babka? O, uwaga, proszę to sfilmować, to jest Polonez.
Jeszcze dwie minuty. Słuchajcie, następna runda będzie
Ostatni polski samochód, który już chyba jeździ tylko na Białostoczyźnie.
Anna Latani. Zaraz będzie kończyć i później będzie Kaja, ale finał jeszcze trochę.
Gdzie jest babka ziemniaczana?
Pan Romek Wojciechowski,
Gdzie są kartacze? Gdzie jest kiszka ziemniaczana? Gdzie są cepeliny?
Miłosz Kołęciak, Janusz Zawistowski, Michał Masłowski, Sebastian Szewczyk, Paweł Stręczak, Justyna Siłaszewska, Hanna Dworakowska, Łukasz Kozłowski, Michał Domanowski, Artur Plęczek, Joanna Plęczek.
Gdzie są pierogi, pierożki, kołtuny? Gdzie to wszystko jest? Kupiliśmy troszeczkę warzyw, warzywniaku. Miejmy nadzieję, że to nie jest tylko czar święta Dnia Ogórka. No ale piękna jest pogoda. To się organizatorom udało.
Także zapraszamy po koncercie, będzie finał, będzie trochę finalu, a teraz za chwilę, mam nadzieję, że już wszyscy już gotowe.
Wszystko było w ich możliwościach. Myślę, że powinniśmy dalej kontynuować patrole po takich imprezach, uczyć się i może będziemy robili własne imprezy.
Jest gotowe. Przed Państwem Wisła Muzyki Polskiej.
Sława Wielkiej Polsce z 25 dnia Ogórka w Kruszewie mówił Adam Stanisław Czeczytkowicz, a tu koncert Disco Polo się zaczyna.
Anna Latani, wielkie brawa!
Sława, hej!